Now, the girl. Is she alive? What girl? I don't know no girl.
No temu.
Straciliśmy wszystkie kontakty na północy i południu. Nie wiem, kto teraz będzie nam dostarczał towar. To dlatego musimy brać te gówniane ochroniarze.
Tam poszedł jeden.
Pierdolony Robert. Oby nadawał się do tej roboty.
Nawet jeśli, to co z tego? Mówię ci, ta strefa jest skończona. Trzeba się stąd zawijać.
Pojebało cię? Wyjście na zewnątrz to samobójstwo.
Szabrownikom się jakoś udaje. Jak myślisz, co się stanie, kiedy wyczerpią się zapasy?
Uła, ła, ła, ła.
Mimo wszystko wolę zostać tutaj.
Uła. Dobra, idźmy tędy. Ducha nie powinien zobaczyć, czy uważać na to wiadro pieprzone. Ostrze. Ukrycie, ciche zabójstwo.
Słuchaj, stary, jakoś się dogadamy, okej?
Idziemy po cichu póki co.
Wow. Ładnie to załatwiłeś.
Gdzie jest ten jeszcze jeden typ? Znaczy tych dwóch, co tu stało. O kurde. No szybciej.
Jasna cholera, widziałeś to? Wow! Brać go! Za tymi skrzyniami!
No i huk, zobaczyli mnie.
Dobry strzał.
Jesteś martwy, dupku!
No człowieku, no co ty? Na strzelaninę z pałką przychodzisz? Stary. Ty ogarnij trochę.
Gdzie jest tamten? O ty! O ty! O, mnie wystraszył.
Gdzie się pętasz?
Po lewej!
No, proszę, dupku!
Dobrze.
No ładnie. Ja znowu prawie trup, nie? Mam już tych apteczków? Mam jeszcze jedno, dobra. No, powiem szczerze, no zaskakują, bo że tak
Biuro. Robert pewnie tam wbiegł.
wylatują, nie?
Chodźmy.
<laughs> Czekaj. No, apteczka jest super. On użył tej apteczki poprzedniej, czy nie? Nie do końca. O, teraz użył, dobra. Czyli w ten sposób to działa.
Nie ma co czekać.
No nie ma.
Cholera! Do tyłu, kurwa, do tyłu!
Chcemy tylko pogadać, Robert.
Nie mamy o czym, kurwa, rozmawiać!
Odłóż broń!
Weź się pierdol!
Ucieka!
Robert!
Joel, tędy! Chodź, wbiegł tutaj.
Spoko. Daleko nam nie ucieknie.
Jest nasz!
Ty, gdzie on pobiegł? O, to skubaniec. Jest dobry. Ale niewystarczająco dobry.
No cześć, Robert.
Tess, Joel, nie gniewajcie się.
Ależ skąd?
Jasne.
Uuu, to musiało boleć.
Stęskniliśmy się.
Słuchaj, cokolwiek słyszeliście, to nieprawda, okej? Musicie wiedzieć, że...
Broń! Możesz powiedzieć tam, gdzie jest broń?
Tak, jasne, tylko że... Tyle, że to jest skomplikowane. Po prostu mnie posłuchajcie. Mapa!
Dobra! Dobra, dobra, dobra! Oh.
Przestań miauczeć. Mów co z bronią.
Sprzedałem ją.
Coś ty powiedział?
Nie miałem innego wyboru, miałem długi.
Dług masz u nas. Chyba postawiłeś na złego konia.
Musicie dać mi czas. Dajcie mi tydzień.
Wiesz, może bym się zgodziła, gdybyś mnie kurwa nie próbował zabić.
To nie tak, ja...
Kto ma naszą broń?
Nie mogę powiedzieć. Dajcie mi tylko kilka...
O fuck, Joel.
Powiesz, kto ma tę broń?
Oddałem ją świetliku. Miałem dług u świetlików.
Co?
Hej. Oni już wszyscy prawie padli. Możemy tam pójść, wykończyć ich i zabrać broń. Może się udać. No co? Jebać pieprzonych frajerów! Załatwmy ich!
To naprawdę głupi pomysł.
O kurde.
I co teraz?
Idziemy odzyskać towar.
Jak?
Nie wiem, wyjaśnimy im, jak się sprawy mają. Więc poszukajmy jakiegoś świetlika.
Nie musicie daleko szukać.
No i proszę. Królowa Świetlików.
Marlene.
Co tu robicie?
Interesy. Coś źle wyglądasz.
A gdzie Robert? <laughs> Potrzebny był mi żywy.
Broń, którą wam dał, nie była na sprzedaż. Chcę ją odzyskać.
To tak nie działa, Tess.
Więc niech zadziała.
Zapłaciłam za tę broń. Chcesz ją odzyskać, to zapracuj na nią.
Tess ma bardzo podobne oczy do Ellie.
O ilu kartkach rozmawiamy?
W dupie mam kartki na żywność.
Szczególnie z drugiej części.
Muszę coś przemycić z miasta. Pomóżcie mi. Wtedy oddam wam waszą broń.
Skąd pewność, że ją macie? Podobno wojskowi porządnie was przetrzebili.
A dokładnie tak było. Pokażę wam ją. Muszę stąd wiać. Decydujcie się.
Najpierw zobaczę broń.
Za mną. Musimy się stąd wydostać. I to już. Mamy umowę. Musimy się pospieszyć.
To śpieszmy się.
Wiem, którędy pójść. Za mną.
Szczerze powiem, póki co nie jestem pewien, co jest gorsze, czy świetliki, czy Fedra. Chodź teraz, chodź. O kurde. Coś bebło.
O rany. To twoi ludzie?
Niedobitki. Dlatego zwracam się do was o pomoc. Tędy.
Czemu akurat teraz?
Siedzieliśmy cicho. Planowaliśmy wynieść się z miasta, ale wojskowi postanowili zrobić z nas kozła ofiarnego.
Zaleźli wam za skórę.
O, części. Bardzo dobrze. Coś puka.
Joel, pomóż mi.
Wszyscy znają Joela. Widzę i Robert, i świetliki.
Hej, jak się trzymasz?
Przeżyję.
Jakieś ammo, coś, nie? Nie leży? Niestety nie.
Czekajcie, żołnierze. To jest wyjście. Drzwi pod mostem.
Nie wiem, czy mi się to podoba.
Możemy się przemknąć po cichu. Wiem, że to nie w twoim stylu.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodźmy.
No szczerze mówiąc, ja wolę po cichu.
Musimy się dostać.
<laughs> Joel najwidoczniej nie. No tak, musimy się tam dostać, wiem. Ilu ich tu jest, tylko pytanie. Okej. Ale zdecydowanie pokazuje, że musimy iść tędy. Więc idźmy.
Wybraliście zły moment, by z nami zadzierać. Pierdolcie się.
Kurde, jest ich trochę.
Aha, dobra. Tak się zastanawiałem, co będzie z tym drugim, ale... Że Marlene się nim zajęła.
Dobra, tylko ostrożnie.
No, tu jest chyba spokojnie. Chyba.
Dużo ich dzisiaj.
Nie hałasuj, człowieku.
Dobrze. Dobra, słuchaj, nie musisz tego robić.
Ale chcę. Co ty na to? Dobra. Na razie ostrza nie chcę używać. Skoro mogę to zrobić wszystko po cichu. To są żołnierze. I oni... No właśnie. Chciałem powiedzieć, że nie mają amunicji, to dziwne. <clears throat> Ale jeden miał. Okej.
O Boże.
I tu zapewne było parę dróg. Z wykorzystaniem cegieł i tak dalej. Można było to zrobić, ale... No ja zrobiłem to po swojemu.
Cholera.
To miało być ciche zabójstwo.
Poczekajcie, czy to oznacza, że tak samo było w tym magazynie wcześniej, że ostatniego też już po cichu nie zabił? Czy to oznacza, że to już wszyscy żołnierze? Czy tak będzie? Będą grupy kończone całe?
Cholera, dopadli Warrena. Żegnaj, przyjacielu.
Musimy iść, Marlene. Zaraz tu będą kolejni żołnierze.
Racja. Chodźmy.
Dopadli jej znajomka jakiegoś.
Już niedaleko.
Tutaj? No dobra. Idę.
Szybko do środka.
Gdzie idziemy, Marlene?
Tędy. Już niedaleko.
Oby.
Nic ci nie jest?
Resztka mi sił, ale dam radę.
Obyś nas nie wciągała w jakąś pułapkę.
Jesteśmy już blisko.
Cholera, trzeba się spieszyć.
Przebywające na ulicy zostaną zatrzymane i poddane karze.
Co będziemy szmuglować?
Pokażę ci.
No starają się ci żołnierze to wszystko w ryzach trzymać, ale... No wiadomo. Świetliki to po prostu jest organizacja, która się buntuje przeciwko temu, tak? Odsuń się, ja to zrobię.
Joel, pomóż mi.
Hej, hej, hej. No chodź tu, wstawaj.
Odpieprzę od niej! Puść ją.
Jest i nasza Ellie.
Zaczęliśmy teraz werbować dzieci?
Ona nie jest świetlikiem.
O rany. Co ci jest?
Spokojnie, wyliżę się z tego. Sprowadziłam pomoc. Ale nie pójdę z tobą.
W takim razie ja też zostaję.
Ellie, nie dostaniemy drugiej szansy.
Ej, chodziło o nią?
Moi ludzie będą na was czekać przy ratuszu.
To spory kawałek drogi.
Poradzicie sobie. Odstawiacie ją, wracacie i broń będzie wasza. 2 razy więcej broni.
A powiesz nam, gdzie ją trzymacie?
W naszym obozie.
Ruszymy stąd dopiero jak ją zobaczę.
Pójdziesz ze mną. Obejrzysz sobie broń, a ja się opatrzę. Ale ona nie może iść do tamtej części miasta. Joel jej popilnuje.
O nie, nie, nie podoba mi się ten pomysł.
Gówno, nie zostanę tu z nim!
Ellie!
Czemu im ufasz?
Byłam blisko z jego bratem Tomim. Mówił, że w razie kłopotów on mi pomoże.
To było przed tym, czy po tym, jak was porzucił?
Ciebie też zostawił. Był dobrym człowiekiem.
Słuchaj, weź ją do północnego tunelu i poczekaj.
Chryste.
To jest tylko przesyłka.
Marlene.
Nawet nie próbuj. Będzie dobrze. A teraz idź.
Uwijajcie się. A ty, trzymaj się mnie. Idziemy.
Zbuntowana nastolatka. Chodź.
Wow. Słyszałam strzały, ale... Co się stało?
Świetliki. Chodźmy stąd, inaczej skończymy jak oni.
Którędy my tu mamy przejść?
Okej. Ty tu rządzisz.
Może tędy.
Uwaga! Pomaganie osobom poszukiwanym grozi karą śmierci. Nie narażaj się niepotrzebnie. Natychmiast zgłaszaj podejrzane zdarzenia.
Ludzie się chowają. Czekaj, Eli, my sobie też pójdziemy tędy.
Tędy. Chodź.
No idę przecież.
Uwaga! Pomaganie osobom poszukiwanym grozi karą śmierci. Nie narażaj się niepotrzebnie. Natychmiast zgłaszaj podejrzane zdarzenia.
Jak można żyć w takim świecie, co? No, przynajmniej trzymają zarażonych z daleka, tak?
Dokąd idziemy?
Tamtędy dostaniemy się do północnego tunelu.
No dobra, ale jak tam wejdziemy?
Daj mi chwilę.
Okej. Chciałem iść zobaczyć, co tam jest, to znalazłem śmietnik.
Nie, młoda dobra jest. Jeszcze jak młoda będzie mi pomagała wchodzić na wyższe kondygnacje, w sensie będzie mnie wciągała, no to będę w szoku. No ładnie Fedra sobie drzwi zabarykadowała. Nie ma opcji, że tam się wejdzie.
To tu nadal przemycacie różne rzeczy, tak?
Tak.
Nielegalne rzeczy?
Wszystkie drzwi są tak pobarykadowane.
Zdarza się.
Szmuglowałeś kiedyś dziecko?
Nie, to mój debiut. A tak swoją drogą, to co cię łączy z Marlene?
Nie wiem, no chyba po prostu jest moją koleżanką.
Koleżanką. Kumplujesz się z przywódczynią świetlików. Ile ty masz lat? 12?
Znała moją mamę, opiekowała się mną. I mam 14 lat, jeśli cię to w ogóle interesuje.
A gdzie są twoi rodzice?
A gdzie są w ogóle wszyscy rodzice? Odeszli. Dawno temu.
Czyli zamiast siedzieć w szkole, postanowiłaś zwiać i dołączyć do świetlików. Mam rację?
Słuchaj, jeśli myślisz, że powiem ci, czemu mnie przemycasz, to się mylisz.
Wiesz, za co lubię swoją pracę? Za to, że nie muszę wiedzieć takich rzeczy. Szczerze powiedziawszy, wasze plany latają mi koło tyłka.
Świetnie.
Też tak myślę.
No to zaczynamy przygodę z Ellie.
To tutaj.
Co ty wyrabiasz?
Odpoczywam.
A ja co mam tutaj robić?
Na pewno coś sobie znajdziesz.
Tak z plecakiem się ciężko śpi raczej, co? Na plecach.
Masz zepsuty zegarek.
A wciąż ma ten zegarek.
Mamrotałeś coś przez sen. Nie cierpię koszmarów.
Tak, ja też.
Wiesz co? Nigdy nie byłam tak blisko tego. Popatrz, jak tu ciemno.
Chyba już nie może być gorzej. Prawda?
Czego chciały od ciebie te świetliki?
Hej, przepraszam, że tak długo. Ci cholerni żołnierze są wszędzie.
Co z Marlene?
Przeżyję. Widziałam sporo towaru, naprawdę sporo. Wchodzimy w to?
Ta.
To chodźmy.
Weź lampkę, Joel.